Witam serdecznie na moim kanale Strzelce. Dzisiaj dla Was czytanie na miesiąc wrzesień 2023. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Przypominam też, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest niemożliwe. Wszystkim, którym nie pasuje to czytanie, oczywiście którzy mają dobre relacje, którzy nie mają problemów, to zalecam nie oglądanie takich. Tym bardziej, że tam widzę właśnie różne takie komentarze, że ktoś ma bardzo dobry związek, że komuś się tam dobrze powodzi. No to nie wiem, dlaczego ogląda. No oczywiście to jest tylko podpowiedź, wskazówka i jedno czytanie na pewno nie będzie pasować do wszystkich. Z jaką energią wchodzi strzelec? O, co jest podstawą? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, planach? Jaka energia jest przy Was? Z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik. Podejmowanie decyzji. Podejmowanie decyzji, ale bez emocji. Czyli tak logicznie. Będziecie podchodzić do podejmowania jakiejś decyzji. Podpisywanie również umów, ale również ta karta oznacza blokadę, czyli niemożność dogadania się z kimś. Jeżeli się z kimś dogadacie, no to coś tutaj może ruszy do przodu, bo widać, że są tutaj jakieś trochę blokady. Może być również tak, że wy nie widzicie, znaczy może nie chcecie też widzieć, że ktoś ma rację, na przykład. Że ktoś ma rację, tylko stawiacie tylko na swoją rację. I się upieracie przy swoim i dlatego nie możecie się dogadać. Czyli nie dopuszczacie, że ktoś może mieć rację i jego zdanie może być ważniejsze na przykład. Jest pokazane, z jaką energią wchodzicie. No bo z bardzo fajną energią wchodzicie tutaj. Na początek jest pokazane. Może być, że ktoś się zakochał, może, że ktoś żyje w jakichś marzeniach, gdzieś sobie coś wyobraża, ma dobrą taką kreatywność, można by powiedzieć, czyli umie sobie coś wyobrazić, ale może być też tak, że żyjecie w iluzji.
Czyli, że nie widzicie wszystkiego tak, jak jest w rzeczywistości. Czyli macie różowe okulary na nosie i tylko chcecie widzieć te rzeczy, które są pozytywne. I dlatego może być, że ta karta będzie mówić o tym, że nie dopuszczacie innych zdań. Na przykład wy macie te okularki na nosie i widzicie, że jest pięknie i wspaniale. Ktoś wam mówi, że jest coś źle, a wy nie, absolutnie nie. A dlaczego? Nie. I się nie zgadzacie z tą osobą, na przykład. Tak może być. Może być również tak, że macie bardzo duży wybór, czyli macie dużo opcji jakichś opcji, nie, czy to opcje, jeśli chodzi o związki, czy opcje, jeśli chodzi o pomysły na pracę, na realizację jakichś przedsięwzięć. Może to, co powiedziałam, tutaj sobie marzycie też o czymś przez jakiś okres czasu, chcielibyście, żeby wam się te marzenia spełniły. No, może być tak, że tutaj są też duże zakupy, bo tutaj się pokazuje król monet w odwrocie. Czyli może będziecie realizować jakieś sprawy tutaj związane z zakupem jakichś poważnych materialnych rzeczy, bo ten król, nie monet, no to on ma grubą tą gotówkę, on wydaje duże, duże pieniądze. Możecie się troszeczkę pozbyć tych jakichś tam może oszczędności, jeśli po prostu jakby wejdziecie w tą fazę kupowania. Bo to może być również tak, że jeżeli będziecie coś kupować, to wy będziecie kupować pod wpływem emocji, czyli pod wpływem chwili, nie przemyśliwując wcześniej, czy ten wybór jest dobry, czy nie. Potem dopiero post factum może się okazać, że kupiliście sobie coś, czego tak naprawdę nie chcieliście, a wydaliście na to dużo pieniędzy na przykład. Czyli pod wpływem emocji możecie tutaj stracić trochę pieniędzy. Jeżeli nie chodzi o pieniądze, to tutaj jest pokazany stały związek. Ale stały związek, który się może kończyć. Tutaj jest też osoba, byk, panna, koziorożec, tu jest mąż, szef, ojciec. Tu jest osoba, która może być, że osoba, która ma pieniądze i która tutaj, ona wam tutaj finansuje jakieś wydatki. Na przykład wy nie pracujecie, na przykład aktualnie nie pracujecie. Może ogólnie pracujecie, ale macie jakiś przestój. Ale może być też tak, że się zakochujecie w jakiejś osobie, która tutaj ma stały związek. Też tak może być.
To jest podstawą tego. No bo tutaj podstawą tego jest jakiś romansik szybki był. Czy będzie, ale to przelotowy, dlatego że ten rycerz jest w odwrocie. Nic tutaj się nie dzieje. Dużo tak, jest nadpobudliwość seksualna, dużo seksu, tak, może być. Wy się tu otwieracie, bo ta czwórka jest w odwrocie. Otwieracie się na jakieś osoby. To jest wasza energia, baran, lew, strzelec. Tutaj jest też pokazany lew. Tutaj jest też pokazany jakiś romans. I teraz, czy wam ta energia tu pomaga? No ta energia, to nie wiem, czy wam pomaga, bo ten lew jest w odwrocie, czyli jest tutaj jakaś bezsilność i niemożność dogadania się z kimś. Czyli jeżeli byście kończyli jakiś związek, to raczej nie będziecie się mogli z tą osobą dogadać. To jest pokazane, że nie możecie się dogadać. Mogą być kłótnie, ta osoba może będzie chciała wami manipulować i kontrolować. Może być jakaś bezsilność z waszej strony, natomiast ze strony tamtej osoby wprost przeciwnie, osoba może nadużywać siły wobec was. I to nie musi być jakaś siła fizyczna, ale może być jakaś siła taka, no, psychiczna również, też może być. Co odchodzi? Odchodzą jakieś smutki, przeżywanie czegoś i odchodzi niemożność zakończenia cyklu. Czyli jak do tej pory nie możecie zakończyć, ta karta będzie mówić, że nie możecie zakończyć tego cyklu. Gdzieś się ten cykl wlecze. Chcielibyście coś zrobić, wyjść z jakiejś blokady, bo tutaj jest pokazane, że w głowie macie plany wyjście z jakiegoś domu albo wyjście z jakiejś blokady, która was tutaj jakby zamknęła w jakimś takim miejscu, czy w jakiejś takiej energii, która nie pozwala wam się ruszyć do przodu. Tu jest zablokowanie, tu jest zablokowanie. Tutaj też bym mogła powiedzieć, że jest zablokowanie. Wy byście chcieli tutaj ruszyć, może sobie marzycie o tym też. Jeżeli to nie jest romans, to znaczy, że marzycie sobie o tym, żeby ruszyć z czymś. I tu widzicie nawet światełko w tunelu jakieś wyjście. Tu jest też, chcecie wyjść z jakiejś blokady, a nie możecie ruszyć. Jest blokada. Nie możecie ruszyć. Tu nie możecie ruszyć. Póki co, bo przychodzi energia tutaj, że w końcu coś będzie się dziać. No, tutaj jest pokazane znowu, że są kłótnie jakieś. Nie ma miłości, mogą być też i kłótnie o dzieci oczywiście. Jakiś się pokazuje skorpion, rak, ryby, są tu te energie. No, baran, lew, strzelec, wasza energia jest tu pokazana, to co mówiłam, byk, panna, koziorożec, ale ogólnie to tu może być też wszystko.
Wszelkie inne znaki mogą być, bo to jest nieważne. Tu się akcentuje bardzo skorpion tylko. Czyli tu bym mogła powiedzieć, że wy się chcecie tutaj uwolnić. Uwolnić z czegoś. I cały czas mi się tu pokazuje, że wy się chcecie uwolnić. No, nie umiecie podjąć decyzji o tym, żeby się uwolnić z czegoś, żeby wyjść. A chcecie. I ta dwójka, widzicie, tutaj przy was jest, że wy tu <clears throat> podejmujecie jakąś decyzję w końcu. Bo czujecie, że macie tutaj brak jakiś. Brakuje wam czegoś. Brakuje wam tu jakichś finansów, może wydaliście za dużo, brakuje wam, może tej miłości wam brakuje, bo tu są te kielichy w odwrocie. Może brakuje wam jakiejś osoby, może nie czujecie się dobrze w związku stałym, no, że może sobie wyobrażacie, że jesteście w związku stałym, wszystko w różowych barwach, a to nie jest tak. Też tak może być. Z zewnątrz co przychodzi? Z zewnątrz przychodzi też uwolnienie. Tu jest uwolnienie, tu uwolnienie i tu uwolnienie. Uwolnienie z blokady. I ta karta też będzie mówić o tym, że chcecie zakończyć, bo tutaj są kłótnie i tu nie dajecie komuś szansy. Ta karta z tą kartą będzie mówić o tym, że ktoś przychodzi do was i chce, żebyście mu dali jeszcze jedną szansę. No chyba że wy będziecie z taką inicjatywą wychodzić, a wy nie chcecie dać już szansy. Nie ma powrotów. Z zewnątrz energia, która tutaj mówi o tym, że nie ma tutaj miłości i że tutaj jest z zewnątrz, to jest wyjście z jakiejś separacji. Uzdrowienie. Jeżeli ta dwójka byłaby w pozycji prostej, no to bym mogła powiedzieć, że tu będzie pozytywne uzdrowienie. Czyli, że chcecie jeszcze dać szansę osobie, ale tu jeżeli są w odwrocie, to to jest pokazane, że wy nie chcecie dać szansy tej osobie. Może być tak, że powodem tego, że wy tu chcecie zakończyć ten związek, jest romans, ale nie wasz, tylko romans jakiejś osoby, z którą jesteście. I wy tutaj macie w głowie jakąś buławiankę, może ta, bo ona zazwyczaj gra rolę kochanki. Może wy wiecie o tym, że gdzieś ta osoba wasza była z jakąś tutaj kobietą. Bo tu jest pokazane, co wy tu będziecie działać. Czego nie wiecie, czego... Będziecie działać, podejmować tutaj jakieś decyzje o rozwodzie. I tu jest sprawiedliwość, i tu jest sprawiedliwość, i wy tutaj będziecie składać pozew rozwodowy. Tutaj wyjdą na jaw jakieś rzeczy ukrywane.
Tak. Tu jest rak ryby. Tutaj waga oczywiście się pojawia. Czyli tutaj wychodzą na jaw. Tu będzie jakieś niesprawiedliwość też. Tu się pokazuje niesprawiedliwość też. A tu może być, że dowiecie się właśnie prawdy. Dowiecie się prawdy o czymś tutaj, co było ukrywane. Wyjdzie na jaw tu. Ukrywane coś. Niektórzy będą tutaj kończyć jakiś związek i rozpoczynać coś nowego. Tu. Na razie nic stałego, tylko coś nowego, jakieś romansowego, jakieś działania. Jeżeli chodziłoby o pracę, to tu może się okazać, że będziecie wychodzić z jednej pracy, a rozpoczynać inną pracę. Będziecie podejmować decyzje, bo są jakieś tutaj wydatki były i są teraz braki. Teraz może chcielibyście uzupełnić te braki. No tu jest duże wydatki, tu są duże wydatki, no i tu się pokazują w związku z tym braki. No. I teraz sobie trzeba radzić jakoś z tym wszystkim. Czyli tak bym tu widziała. Czyli już mówiłam tak o pracy, mówiłam o tym, o związkach mówiłam, o tych stałych, że tutaj się może zakończyć. Osoby, które są samotne, mogą poznać osobę, która jest w związku, to już mówiłam chyba w stałym związku, ale nic tutaj na stałe nie będzie. Wprost przeciwnie, tu będzie taki szybki romans i niestety, ale miłości to tutaj nie widać. Romans tak, ale miłości nie. Nie. Na dodatek może ta osoba przed wami ukrywać coś, czy ma rodzinę, właśnie może wam nie powiedzieć, że ma rodzinę, że ma związek, może nie powiedzieć o różnych innych rzeczach, no a jakich to nie wiem, może, że jeszcze ma inne opcje, też tak może być. No. Także ja tu widzę taką sytuację. Ogólnie dla was nie wychodzi zła ta energia na koniec, bo wy tu w końcu wygrywacie coś. W tej sprawiedliwości w pozycji prostej wychodzą jakieś wyroki sądowe na waszą korzyść. Na dodatek się dowiadujecie przy okazji tego coś, co właśnie mówiłam, już się powtarzam, coś, co było ukrywane. Tu się wszystko wyjaśnia na tym. O. W księżycu jest zakryte. Księżyc w odwrocie będzie mówił, że wszystko się tutaj wyjaśnia.
Jaka jest energia? Czwórka. Jaka jest rada tutaj? Czwórka monet będzie mówiła o tym, przede wszystkim o finansach. Pilnuj finansów, nie wydawaj, oszczędzaj, ale z drugiej strony nie blokuj się. Czyli to, co mówiłam, że te blokady. Nie blokuj się, wyjdź z jakichś blokad, a przede wszystkim tutaj uważaj na finanse. Na jakieś pieniądze może, które macie zaoszczędzone, żeby się tutaj zabezpieczać i budować swoje bezpieczeństwo finansowe. No i tutaj jest bardzo fajna energia. Ta właśnie to jest ta energia, to jest energia Otala. Mój dom jest miejscem, w którym czuję się dobrze, ja i moi bliscy, i w którym chętnie przyjmę każdego wędrowca. Czy musicie tutaj budować swoje bezpieczeństwo, swój dom, stawiać na coś? Tutaj jest dom w odwrocie. Nie czujecie się bezpiecznie tu w tym. Tu jest pokazane, że w głowie, że nie czujecie bezpiecznie się w danym miejscu. Nie czujecie, żeby to był wasz azyl. Miejsce bezpieczne to jest takie, w którym odpoczywamy, w którym czujemy się, że możemy tam, no, że możemy tam przebywać, że tam nasze odczucia są pozytywne. Trzeba budować takie bezpieczeństwo, trzeba budować taki dom. Ogólnie to jest, że dobrobyt zarówno materialny, jak i duchowy, odpowiedzialne dysponowanie majątkiem, zachowanie porządku w zespole. Czyli tutaj musicie budować właśnie jakieś bezpieczeństwo materialne. No. Tak więc tyle dla strzelców. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.